Do niedawna ta droga spędzała niejednemu kierowcy sen z powiek.
Gorzej jak rancho na polu. Na polu. Tu przecież mi przejechać nie szło.
Teraz ta droga jest bardzo ładna, jest wyprofilowany, przede wszystkim łuk jest i lepszy, także się lepiej jeździ. Nie?
Dobrze jest, no, nie narzekamy. Ważne, że się dobrze jeździ.
Teraz ten czterokilometrowy odcinek drogi wojewódzkiej wygląda zupełnie inaczej. Remont trasy łączącej Wyrzysk z Osiekiem rozpoczął się ponad rok temu. Robotnicy przebudowali skrzyżowania, ścieżki rowerowe, chodniki. Powstała kanalizacja deszczowa. Przy drodze zamontowano także balustrady.
Prawie dwadzieścia osiem milionów złotych, z czego uczciwie trzeba powiedzieć, większość pieniędzy pochodziła właśnie z Unii Europejskiej, bo w ramach regionalnego programu dofinansowanie do tej inwestycji wynosiło dwadzieścia milionów złotych. Gdyby nie te pieniądze, pewnie byśmy sobie nie mogli pozwolić na taki, na taki rozmach.
Wielkopolski Zarząd Dróg Wojewódzkich przygotowuje dokumentację remontową dalszego odcinka aż do skrzyżowania z drogą krajową numer dziesięć. Czy projekt zostanie zrealizowany, zależeć będzie od nowej perspektywy unijnej.